Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie drugi odcinek z serii o tym, jak dbać o piwonię i co zrobić, żeby teraz nie ładnie kwitła, a ładnie nam się rozmnożyła. Jak widzicie, kwitnięcie piwonia ma już dawno za sobą. No i teraz z tych kwiatów zaczną wytwarzać nam się nasiona. Takie pędy nasienne. No to nie jest nam potrzebne, ponieważ piwonię będziemy rozmnażać z części podziemnej, z korzenia, ale to w innym filmie Wam pokażę. Teraz, żeby nasza piwonia dobrze się zaczęła inwestować dużo sił w korzenie, musimy zrobić jedną prostą czynność, mianowicie poobcinać wszystkie kwiatostany. Usuwamy już wszystkie, nawet te, które jeszcze nie rozkwitły. Nie jest to skomplikowane, wystarczy zwykły sekator. Nie musimy też jakoś bardzo uważać, ponieważ z piwoni praktycznie nic potem nie zostaje, ona co wiosnę wypuszcza. <clears throat> Co wiosnę wypuszcza nowe łodygi, wszystko, tak więc możemy śmiało ciąć. Jest to zabieg o tyle ważny, że pokaże naszej piwoni, daje do zrozumienia, że nie ma inwestować swojej energii w rozwój pąków kwiatowych, ale w korzeń. Musimy tylko pamiętać, żeby usunąć wszystko. Wiadomo, sekator tam najtańszy, jakiś z marketu. Ważne, żeby ciął. To nie ma aż tak wielkiego znaczenia.
Tak. I mamy całe piwonie obcięte. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak wygląda kwiatostan, który przemienił się już w pęd z nasionami. Tak, no teraz za domem. O, mój system, moja woda. A teraz spójrzcie. Tak wygląda kwiatostan, który został zapylony. No. Który został zapylony i kwiat cały swoją siłę przeznacza właśnie w rozwój tych nasion. Teraz jedno. Na każdym jest około 5 takich. Trzeba to zgnieść. To jest dość mocne, dość twarde. O. Ale spójrzcie, tutaj jest bardzo dużo nasion i kwiaty w chwili po przekwitnięciu wytwarzają bardzo dużo właśnie takich nasionek. Spójrzcie tutaj. Tak. Dlatego tak ważne jest usunięcie po prostu wszystkich kwiatostanów, ponieważ na każdym kwiatostanie roślina będzie chciała wytworzyć nasiona. A o wiele lepiej jest po prostu piwonię rozsadzać z korzenia. Jest to efektywniejsze, jest łatwiejsze i jest większe prawdopodobieństwo, że kwiat będzie nam ładnie rósł. Co więcej, jeżeli przesadzimy piwonię z korzenia, to jest duże prawdopodobieństwo, że w pierwszym roku będą już kwiatki. A w takim przypadku, zanim to nam wyrośnie wszystko, to minie kupę czasu i przez długi czas nawet nie będziemy pamiętać o tym, że mamy piwonię. O, spójrzcie, jakie tutaj są nasiona duże. Na to wszystko bardzo dużo kwiat traci energii. A tego właśnie nie chcemy, dlatego jest potrzebne to obcinanie. Jest to prosty zabieg, ale niezwykle potrzebny, jeśli chcemy rozsadzać w danym roku piwonię z korzenia. Zobaczcie, to jest takie ten 3 nasionka. Dobra. Tak więc jeśli ten film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, skomentujcie, napiszcie w komentarzu, jeśli macie jakieś pytania i do następnego filmu. Na razie, cześć.